Cześć, z tej strony rizrox, a w tym filmie postanowiłem zrobić poradnik o A N K M K trzydzieści osiem, bo uważam, że to jest jedna z lepszych ciężarówek w SnowRunnerze, a na pewno najlepsza ciężarówka w SnowRunnerze na samym początku gry, kiedy jeszcze nie można odblokować dużo upgrade'ów do ciężarówek, a w szczególności nie można odblokować opon terenowych, bo A N K, jak ją znajdziemy, ma od razu opony terenowe, co jest olbrzymim ułatwieniem na początku. No i zacznijmy od początku. Gdzie w ogóle, e, znaleźć A N K? Więc tak, A N K można znaleźć na Alasce w U S A. E, musimy wystartować, em, z mapy Port Północny, z garażu. No i tutaj Wam narysowałem dokładnie mapę, którą drogą najlepiej, e, przejechać, żeby dojechać do następnej mapy, do bramy. Z tego względu, że najkrótsza droga jest zablokowana i jest przewrócony rurociąg i nie możemy sobie najkrótszą drogą pojechać, skręcając z garażu od razu w prawo. Musimy pojechać dłuższą drogą, niestety. Po drodze mamy stację paliw, gdzie warto się zatankować, ale nie musicie tego robić, bo na kolejnej mapie jest bardzo krótki przejazd i po drodze jest, y, stacja paliw. Dobra, przeskakujemy do kolejnej mapy. No i tutaj jesteśmy, mm, na mapie Rzeka Górska, gdzie trasa jest bardzo prosta. Jedziemy po prostu sobie do góry główną trasą, nie mamy nic po drodze, żadnych przeszkód. E, jedna, jedna tam tylko dziura jest, ale jest oznaczona, można ją łatwo ominąć. E, no i po drodze mamy stację paliw, tu się, e, tankujemy, dojeżdżamy, e, do bramy i przeskakujemy na pa-, mapę, na której znajduje się właśnie, e, nasz upragniony pojazd A N K M K trzydzieści osiem. Dobra, lecimy do ostatniej mapy. No i słuchajcie, e, ostatnia mapa, e, to Zatoka Pedro i w tym miejscu startujemy sobie z bramy. E, no i też mamy po drodze zablokowany przejazd, bo są skały wy-, wywalone, więc musimy objechać. Ja Wam tutaj narysowałem, jak objechać, mm, sobie, y, ten, ten teren, żeby dojechać do M K trzydzieści osiem. E, trasa jest dość prosta, na pewno sobie dacie radę. E, opony uniwersalne wystarczą, tak prawdę mówiąc, żeby przejechać tą trasę. Nie ma tutaj jakichś strasznych, e, komplikacji, więc na pewno dacie radę. I tutaj w kółku na samym końcu M K trzydzieści osiem, wystarczy, że do niego podjedziecie, nie musicie go naprawiać, tankować, wystarczy, że podjedziecie i macie już ciężarówkę sprawną do jazdy ze świetnymi terenowymi oponami, z dobrym silnikiem, dobrą skrzynią biegów.
I teraz słuchajcie, jak już sobie znaleźliście M K trzydzieści osiem, to powiem Wam, że, e, stokowa ta ciężarówka jest bardzo dobra. E, I powiem Wam, że zacząłem sobie grać SnowRunnera od początku i ta ciężarówka daje radę, możecie nią całego Snow, SnowRunnera, e, nią tak naprawdę, e, przejść, zrobić wszystkie kontrakty z wyłączeniem tych, gdzie trzeba używać podnośnika, no to wtedy niestety nie. Ale jest to moim zdaniem naprawdę rewelacyjny pojazd. No ale ma, jest, ma swoje wady, bo ma oczywiście bardzo wysokie spalanie, ale te spalanie bardzo łatwo można, e, obniżyć i to o bardzo dużo. Otóż, słuchajcie, jak na-, jeździcie sobie ją na stoku, no to wiadomo, że macie ochotę zupgrade'ować ją do lepszego silnika, e, do lepszego, wyższego zawieszenia, e, do lepszych opon. I powiem Wam, że wcale nie musicie tego robić, bo ona na starcie ma już świetne opony terenowe. I tutaj wziąłem, y, chciałbym Wam, y, poradzić, żebyście nie upgrade'owali silnika i skrzyni biegów do mm, skrzyni terenowej i do najlepszego silnika. Y, dlaczego? Słuchajcie, mm, M K trzydzieści osiem na najlepszym silniku i skrzyni terenowej, y, pali zawrotne, mm, no, no, naprawdę pali strasznie. O, ma tak duże spalanie, jedno z największych spalań chyba w grze. Yy, I do tego testu wziąłem dwa pojazdy M K trzydzieści osiem. Tu oczywiście sobie robię, yy, od, nagrywając od razu ten film, bo sobie pomyślałem, wezmę dwa pojazdy. Jeden w specyfikacji, yy, z najlepszym silnikiem i skrzynią terenową, drugi ze zbalansowaną skrzynią biegów i ze środkowym silnikiem, który, e, połączenie zbalansowanej skrzyni biegów i środkowego silnika, nie tego najlepszego, tylko tego środkowego, powoduje, że spalanie spala i to bardzo, bardzo spada. No i stwierdziłem, że dobra, słuchajcie, no to zrobię sobie tak, że, e, zrobię sobie czasówkę, zostawię jedną ciężarówkę w najlepszej specyfikacji i drugą ciężarówkę w troszeczkę gorszej specyfikacji. I słuchajcie, jaki jest, e, rezultat, e, takiej, takiego testu? Zobaczcie. Skończyłem sobie czasówkę, wyłączyłem silnik, zostawiłem ciężarówkę. Zostało mi sto trzydzieści trzy, e, litry, e, paliwa w baku. A teraz robię tą samą czasówkę, tylko w specyfikacji z silnikiem słabszym i ze zbalansowaną skrzynią biegów. I zobaczcie, jaki jest rezultat tego. Podjeżdżam już, żeby zakończyć zadanie. E, I zatrzymuję się koło, em, N K. Wyłączam silnik i zobaczcie, sto pięćdziesiąt cztery litry mi zostały w baku. sto pięćdziesiąt cztery litry. A tutaj sto trzydzieści trzy. Zobaczcie, jaka kolosalna różnica jest w spalaniu, jeżeli chodzi o tą ciężarówkę. Więc jak dla mnie, ja Wam bardzo polecam, e, żebyście nie jeździli na najlepszym silniku N K, Tylko sobie ją na początku gry, jeżeli zaczynacie grać w SnowRunnera, znajdźcie sobie tą ciężarówkę, zupgrade'ujcie sobie maksymalnie silnik do tego średniego i to wszystko. I więcej nie róbcie. Więcej nie róbcie, bo po prostu nie będziecie dojeżdżać do celu, będzie wam ciągle brakować paliwa, a na specyfikacji ze średnim silnikiem, z tym pośrodku, naprawdę to jest rewelacyjny pojazd, ma wystarczającą moc i na start gry jest rewelacyjny. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o A N K M K trzydzieści osiem, mój poradnik. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia w następnych. Cześć!